Witam wszystkich z tej strony Marcin, z drugiej strony znajduje się
One and only Private Pod!
waga ciężka oczywiście.
Super ciężka.
<laughs> Super ciężka. Dobra, słuchajcie, bardzo często pytacie się oczywiście, co się dzieje z Private Pylem ostatnio, ponieważ nawet ja nie widzę żadnych filmów na jego kanale. Dlatego też ten film jest temu poświęcony, żeby wam wytłumaczyć całą sytuację i będzie ją wytłumaczał sam on, one and only, tak jak powiedział Private Pyle.
Ale to co mam tłumaczyć teraz wszystko?
Oczywiście od samego początku do samego końca.
Aha, tak w ogóle podziękowania dla jednego takiego pana, który mi przesłał 60 euraczy na nowe słuchawki.
<clears throat> Nie!
No tak od siebie po prostu napisał do mnie, że mi prześle 60 euraczy.
Fuck, to
What the fuck, ziom?
ty masz fajnych kolegów.
<clears throat> Normalnie mówię, no nie wierzę w to, nie? I mówię, nie no stary, weź daj spokój sobie, nie? Przecież wiesz. On mówi, nie, nie, nie. Więc kupiłem, mam nowe słuchawki i po kupieniu nowych słuchawek miałem zamiar zacząć robić komentarze, no niestety.
Zesrało się.
Się zesrało i HDPVR odmówił posłuszeństwa.
Co innego.
Już do końca teraz, całkowicie.
I to jest właśnie to urządzonka. Niestety, jak wiecie, a może nie wiecie, do nagrywania z konsol są mega, mega, mega zajebiste. Mówimy oczywiście o urządzeniach, które nagrywają w jakości HD. Tak więc to jest powód, tak? W tej chwili, no znaczy nie tylko jeden, bo podejrzewam, że właśnie kwestia tego, że no tutaj rodzina przede wszystkim.
Tak. Rodzina też przede wszystkim, wiesz, gra tutaj ważną rolę, nie? Że nie nagrywam, opiekuję się małym, poza tym pracowałem teraz cały czas nadgodziny. Chodziłem do pracy wcześniej, o półtorej godziny, zostawałem 2 godziny zawsze dłużej. Zanim wracałem do domu, była 8 godzina, wykąpać syna i już była 9, nawet mi się nie chciało robić komentarzy, wiesz.
Nie, no rozumiem. No ale właśnie to jest ta lipa, że z tym HD, APVR jest kwas. No postaramy się z tym coś zrobić oczywiście.
No jest totalny kwas. No, wszystkie jakieś, jak chcecie ten donate jakiś money, to wiecie tam.
Donated money.
<laughs> Zostawię link w deskrypcji. Zbieram nowy komputer.
Donated money na PayPal. Nie, nie, nie. Tutaj damy sobie radę. Słuchajcie, jeszcze ja muszę sprostować tutaj pewną rzecz oczywiście, bo część z was ostatnio no nie wiedziała nawet o tym, że jestem za granicą i że nie nagrywałem. Chciałem nagrywać, nawet jeden z filmików został nagrany w Niemczech, a raczej komentarz do filmiku został nagrany w Niemczech. Mówiłem, że będę nagrywał, ale po 2 dniach niestety net, z którego korzystałem, się posypał.
No i nie było niestety takiej opcji, żebym cokolwiek wrzucił.
Zesrał.
Dlatego też musieliście czekać. Pojawią się na pewno jakieś nowe filmiki, to jest jeden z nich zresztą po przerwie, ale też musicie brać na to poprawkę, ponieważ będę miał w tej chwili urlop razem z moją żoną, kochaną, tak więc tak to wygląda.
Zdrówko. Gdzie przyjeżdżacie do Londynu?
Do Lądka Zdrój. O, widzisz, potwierdził sam on.
O. Someone only Junior Pyle.
<laughs> Junior Pyle the Beast. No, tak więc to nie wiem, coś jeszcze chcesz dodać może, jeżeli chodzi tutaj o swój kanał, czy udzielasz się, bo widzę, że też się nie udzielasz na Facebooku i to jest mój...
W ogóle nie, bo to jest tak, że no nie miałem czasu, no wiesz, jak to jest. Jak zawsze w pracy miałem tam jakieś takie okienka gdzieś w lunch czy coś takiego, żeby sobie posiedzieć, popisać coś, to nawet teraz nie miałem czasu, żeby oglądać filmów, żeby nawet pisać cokolwiek na Facebooku, nie. Po prostu mamy nowy sezon w mojej pracy. Wiesz, jak ja pracuję w fashion industry. <laughs>
Fashion Industry. Private Pyle jest projektantem, jakbyście nie wiedzieli.
Shut up, zamknij się.
Robi gacie, BGS-y tak zwane.
Wojskowe, projektuję i skarpetki.
Tak jest. Tak.
I wiesz, i mamy nowy sezon i więc wszystko przychodzi naraz i to wszystko trzeba zapewnić, wiesz, wysłać do klientów, nie? Więc jest zapierdol.
No niestety.
Ale też z drugiej strony czekam trochę na nową konsolę, nie?
No właśnie. Rozumiem, że PlayStation 4, tak?
Yes, of course, natürlich, jawohl, absolument.
Yes, of course. Słuchaj, a jak to będzie u ciebie z Battlefieldem 4? Bo jak widzicie, jest to gameplay z Battlefield 3, nawiążemy trochę też do Battlefield 4. Jak to będzie u ciebie z Battlefieldem? Zakupisz Battlefield 4 na PS3, a potem na PS4, czy wstrzymasz się do pierw premiery PS4 i potem dopiero zakupisz Battlefield 4?
No właśnie, kurde, nie wiem, nie, co z tym fantem zrobić, bo wiadomo, że moje wydatki są ograniczone, nie?
No tak.
A chciałbym mieć na PlayStation 3, bo ty pewnie będziesz kupował też, nie?
No tak, jak najbardziej, bo szczerze mnie by dupa swędziała i chciałbym jak najszybciej w to zagrać, chciałbym poznać tajniki nowe oczywiście całej tej nowej części Battlefielda. No i nie sądzę, żebym wytrzymał do premiery PS4.
No właśnie, nie.
Jest to oczywiście jakiś bezsens w pewnym sensie, bo
To jest kompletny bezsens, moim zdaniem powinno wyjść oba tak w tym samym czasie, nie?
no ta, no, a tylko
Tylko że najgorsze wiesz, co jest? Że PlayStation 4 nawet jeszcze nie potwierdziło, PlayStation nie potwierdziło, Sony nie potwierdziło, kiedy będzie ten.
premiera PS4? Tego Battlefielda?
PlayStation 4.
Aha, premiera PlayStation 4 nie potwierdziło jeszcze, kiedy będzie, tak?
No nie.
No ale tam z tego co wiem, można już te preordery robić, no i tam już jakaś data jest podawana, czyż nie?
Nie. Preorder możesz robić, ale jest data podawana, że może jeszcze ulec zmianie.
Aha, no dobra. No to nie wiem, no ja tam.
A ten Battlefield 4, no nie wiem, ja chcę, wiesz co kupić? Tylko że nie mam nagrywarki, nie mam teraz hajsu na tą nagrywarkę zesraną, bo chciałem sobie Elgato kupić, nie?
No.
Chciałem, o, właśnie, widzisz?
O, młody potwierdza za każdym razem.
Chciałem kupić GTA, nie?
No, GTA będę miał.
No właśnie. Nie?
GTA 5.
I chociaż z tego porobić live streamy, wiesz.
No, dokładnie. Nie, no ten, ja wiem, ja co do Battlefield 4, no skuszę się tutaj na pewno.
Na PS3.
Jest ta, na PS3, no jest to pewien bezsens, ponieważ no podwójny zakup czegoś takiego, z tym, że ja myślę, że to też jest takie troszkę tutaj specjalnie zrobiono, bo słuchaj, bardzo dużo osób, wydaje mi się, kupi zarówno BF4 zarówno na jedną konsolę tej starszej generacji, jak i na tą nowszą generację. Więc
Ale to wiesz, ale to było wiadomo, że to jest zabieg marketingowy.
nie, no to na pewno, nie? Tylko że wkurza właśnie to troszkę. Ale mówię, no ja jestem jednak na tyle maniakiem tych FPS-ów, że to kupię, bo kurde, trudno by mi było czekać na kurde premierę. Dopiero praktycznie miesiąc później to będzie wychodziło.
No wiem, może kup...
No niby niedużo. Ale też bez sensu jest z drugiej strony, bo z tego co wiem, to chyba nawet od ciebie słyszałem i gdzieś tam w necie wyczytałem, że teraz znowu to będzie BF4 będzie w jakiś sposób, nie wiem, powiązany bardziej z Xbox One i tak dalej.
A.
Znaczy z Microsoft, to tak, że znowu te dodatki,
Znowu te mapaki oni wygrali, nie teraz?
że znowu będzie hajs poszedł po prostu zdrowy na to, żeby prędzej dodatki były na tym. Kurde, no.
No niestety, no kurde, no denerwuje to trochę ludzi, ale wiecie co? Wszyscy wy zauważyłem, że zapominacie o jednej rzeczy, nie?
No.
Że wychodzi zajebista gra na PlayStation 4, która będzie w dniu premiery i jest darmowa i ona była tylko dostępna jak do tej pory na PC-tach.
I jaka?
Blacklight Retribution.
Blacklight Retribution. Blacklight?
I zobacz sobie, Machinima ostatnio robiła właśnie live streama z PlayStation 4 właśnie z tej gry, nie?
Mhm.
Stary, no gra jest naprawdę dobra i to jest free to play. Oczywiście wiadomo, nie? Jeżeli chcesz to, co odblokowałeś, zatrzymać, będziesz musiał za to płacić, za jakieś dodatki do broni i takich innych.
No, nie takie do końca free to play, nie?
No, to wiesz,
No to to samo tyczy się PlanetSide chociażby, nie? Bo to jest.
free to play to zawsze jest tak. Free to play niby jest gra, ale po 10 godzin grania przegrywa, nie grasz, na przykład grasz za 2 dni, będziesz musiał znowu albo odblokowywać to wszystko, albo będziesz musiał to sobie kupić, żeby mieć na stałe odblokowane.
No to do końca bym tak nie nazwał właśnie tego free to play, nie? Bo to jest takie troszkę naciąganie troszkę.
Ale na przykład jak będziesz cały czas grał, to będziesz cały czas to miał, nie? Na przykład jak nie przerwiesz gry. Nie wiem dokładnie, jak to jeszcze jest zrobione, muszę potem poczytać, bo nie czytałem jeszcze ostatnio, ale właśnie zobacz sobie na Machinima stronie, zapraszam wszystkich, tam było właśnie livestream z tej gry, nie?
Mhm.
Naprawdę zajebiście ona wygląda i hit detection, wszystko jest moim zdaniem bardzo dobrze zrobione.
No wiesz, kwestia jeszcze poczekania tutaj do jakichś ogólnych opinii po tym, jak się pogra, bo wiadomo, fajnie to wszystko wygląda na.
Tak. Tylko że wiesz, ta gra teraz na PC-tach była i wszyscy, naprawdę dużo ludzi ją chwaliło, nie?
Nie no, nie mówię, że nie, ale ja tam się wstrzymam, bo kurde, to to samo tyczy się Battlefielda. W ogóle kilka wiadomości na temat Battlefield 4 się tam dowiedziałem, że w ogóle w Battlefield nawet, to wczoraj mi tam Kacper opowiadał, że nawet w Battlefield 4 będą się, można by powiedzieć, mapy zmieniały przez to, że fizyka zniszczeń będzie dużo większa, niż było to w Battlefield 3, tak więc będziemy mogli sobie robić tak naprawdę nowe ścieżki, jakieś tam podejścia do jakichś konkretnych punktów i tak dalej, więc
Tylko wiesz co, ciekawi mnie, czy te mapy nie będą za duże, nie?
wiesz, no jednak znaczy na starych generacjach owszem, na starych generacjach owszem.
No bo podobno na tej starej generacji nie będzie 60 graczy, nie?
No nie, nie. To będzie coś podobnego, podejrzewam, do tego, co się dzieje na przykład na Conquest w przypadku Battlefield 3, gdzie na konsoli oczywiście, gdzie się szuka tak naprawdę tego przeciwnika. A no już chyba na tych nowych generacjach, gdzie będzie tych 64 graczy, no to już będzie troszkę lepiej, mi się wydaje, nie?
No.
Ja mam przynajmniej taką nadzieję. No nie wiem, ja jestem pełen optymizmu, jeżeli chodzi tutaj o tego nowego Battlefield 4. Wiadomo, wszystko się.
Nie, no Battlefield da radę na pewno, nie? To nie wierzę, że nie. Zresztą w każdej historii zobacz Battlefielda, zawsze jak tam gdzieś Battlefield wychodził, to był dobry, nie?
No nie no, raczej tak, raczej ludzie się zagrywali.
Battlefield Bad Company nawet, zobacz sobie, ja uwielbiałem w to grać, była naprawdę świetną grą, potem wyszedł Battlefield 3, coś masakrycznego, nie?
Znaczy, wiesz co, no pograłem ostatnio sobie w tego Battlefield Bad Company, bo zakupiłem go tam za naprawdę marny grosz
I jak?
w Empiku i bardzo fajnie się gra. Tyle, że jestem bardzo przyzwyczajony do fizyki poruszania się z Battlefield 3.
Tak.
Jest ona zupełnie inna.
No.
Jeżeli chodzi o bronię, no to tam różnie to bywa. Z tym, że problem polega na tym, że jednak tych graczy nie ma zbyt dużo.
No właśnie, nie. Ja też na tym ubolewałem potem, w tamtym roku, jak próbowałem grać, nie? Kurde, taka świetna gra, a najlepszym dodatkiem, jakikolwiek wyszedł do gier FPS-ów, był Wietnam, nie? Battlefield Bad Company Wietnam.
A tam, no właśnie, i nawet ja próbowałem, nawet, znaczy próbowałem, nawet zamierzałem zakupić Battlefield Vietnam ze względu na sam klimat.
Masakra.
Bronie i tak dalej, to wszystko, to mnie kręci, że tak powiem. Ale od razu kilka, a nawet kilkanaście osób odradziło mi zakupienie Wietnam, ponieważ nie ma absolutnie nikogo na tym dodatku, więc bez sensu by było zakupowanie, żeby grać samemu. No.
A powiedz mi jedną rzecz, ile nam zostało jeszcze komentarza, bo ja tu mam małą awarię.
Jeszcze minuta.
To ja już teraz się pożegnam, przepraszam bardzo, ale mam tu małą awarię.
Słyszymy tam chyba. <laughs>
<laughs> I powiem, że wrócę, jak se nazbieram na nagrywarkę, a na pewno wrócę, jak będzie PlayStation 4, nie? Chciałbym wrócić, kurde, razem z GTA, ale nie wiem, czy to wypali, nie? Zobaczymy, jak to będzie z kasą jeszcze.
Dobra, dobra, postaramy się coś z tym zrobić, Fantem.
A ja i lecę, zaraz wracam, zresztą my się zaraz zobaczymy na Skype'ie, nie?
Dobra, dobra. To...
Pozdrawiam wszystkich i jeżeli wszystkich w ogóle moich widzów, którzy dalej ze mną są tam gdzieś czekają na mnie, nie?
No, ja też tak.
Wtedy się okaże, ile prawdziwych widzów zostało.
<laughs> Tak jest, tak jest, tak będzie. <laughs>
Chodź Superman.
Dobra, bierz tego Supermana, bo tam coś czuję. No, tak więc jak widzicie, no, na razie Private Pile nas opuścił, ale miejmy nadzieję, że już niedługo wróci. Dzięki oczywiście za wszelką pomoc tutaj, ze względu, nawet nie wiedziałem, że tutaj była taka pomoc w stronę Pyla. Nie gadaliśmy ostatnio dość długo. Słuchajcie, nie mówiłem zbyt wiele na temat samego komentarza, mam nadzieję, że się nie pogniewacie o to. Jedno, co mogę wam obiecać już w tej chwili na pewno, to fakt, że pojawi się już wkrótce i to bardzo możliwe, że jutro komentarz z Nazi, znaczy Nazi Zombies, Zombies oczywiście na nowych mapach z Black Ops 2. Będę tam nagrywał na pewno z Kacprem. Zobaczymy, może ktoś się jeszcze dołączy, może Pile się dołączy, zobaczymy. Tak więc cieszyłbym się z tego niesamowicie. I muszę wam powiedzieć, że ten nowy dodatek, jeżeli chodzi o zombie, naprawdę niezły. Nie grałem jeszcze na nowych mapach, na razie tylko zombie obczaiłem. I powiedziałbym, że porównywalna, jeżeli chodzi o powiedzmy klasę, że tak powiem, mapy do poprzedniej, czyli do Alcatraz. Dobra, to by było na tyle. Zapraszam oczywiście do komentarzy, do ocen, do subskrypcji. Trzymajcie się, cześć.